Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Policja z komisariatu w bydgoskim Fordonie prowadzi intensywne poszukiwania 19-letniej Karoliny Sikory, która zaginęła 6 listopada bieżącego roku. Karolina wyszła z domu przy ulicy Bortnowskiego w Bydgoszczy około godziny 14 i od tego czasu nie wróciła ani nie skontaktowała się z rodziną. W akcji poszukiwawczej uczestniczą funkcjonariusze z różnych jednostek Kujawsko-Pomorskiego Garnizonu, w tym z Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy oraz z Olsztyna i Komendy Głównej Policji. Do poszukiwań wykorzystywane są policyjne łodzie, drony oraz specjalistyczne psy służbowe. Mimo szeroko zakrojonych działań, Karolina Sikora nadal pozostaje zaginiona. 24 listopada w kontekście okoliczności zaginięcia przeszukiwano tereny nadwiślańskie. W poszukiwaniach pomagał policyjny pies z Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie, wyszkolony do poszukiwania osób pod wodą. A drony policyjne przemierzały okolice w poszukiwaniu zaginionej. Karolina Sikora ma około 167 cm wzrostu, waga około 70 kg, szczupła budowa ciała, długie blond włosy z jasnymi pasemkami, niebieskie oczy, prosty nos. Znaki szczególne to tatuaż serca otoczony cierniami na lewym ramieniu i nieregularny tatuaż przy małym palcu lewej ręki. Ubiór zaginionej to czarne spodnie, czarna kurtka do pasa, czarne sportowe buty z białymi podeszwami. Osoby posiadające jakiekolwiek informacje mogące pomóc w odnalezieniu Karoliny Sikory proszone są o kontakt z komisariatem Policji Bydgoszcz-Fordon przy ulicy Wyzwolenia 122 w Bydgoszczy lub dzwoniąc na numer alarmowy 112. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski przekazało informację o uwolnieniu Polki przetrzymywanej przez Hamas. W komunikacie resortu spraw zagranicznych podkreślono zadowolenie z zawieszenia broni w strefie Gazy, które umożliwiło uwolnienie pierwszej grupy zakładników, w tym obywatelki Polski. Zawieszenie broni pozwoliło również na zwiększenie dostaw pomocy humanitarnej do enklawy. Polska wyraża podziękowania wszystkim partnerom zaangażowanym w osiągnięcie tego postępu i wyraża nadzieję na utrzymanie zawieszenia broni. Ministerstwo Spraw Zagranicznych podkreśla konieczność szybkiego uwolnienia wszystkich uprowadzonych osób oraz domaga się od Izraela zgody na bezpieczne opuszczenie strefy Gazy przez pozostałych obywateli Polski. Szef polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Zbigniew Rau wcześniej apelował o umożliwienie wyjazdu ze strefy Gazy obcokrajowców, w tym blisko 30 obywateli polskich. Hamas i Izrael doszli do porozumienia o kilkudniowym zawieszeniu broni, które wynegocjowano z udziałem Egiptu, Kataru i Stanów Zjednoczonych.
W ramach rozejmu ustalono warunki zwolnienia osób uprowadzonych przez Hamas, a Izrael zobowiązał się uwolnić 150 skazanych Palestyńczyków oraz ograniczyć obserwacje z powietrza południa strefy Gazy. W strefę Gazy ma trafić pomoc humanitarna, a pierwsze ciężarówki z pomocą dotarły na ten teren w piątek. Policjanci ze starogardzkiej komendy otrzymali zgłoszenie o kradzieży samochodu osobowego. Do zdarzenia doszło w drugiej połowie października na jednej z ulic w centrum Starogardu Gdańskiego. Sprawą natychmiast zajęli się miejscowi kryminalni, którzy w wyniku szeroko zakrojonej pracy operacyjnej wytypowali sprawców oraz ustalili ich personalia. W przedmiotowej sprawie funkcjonariusze zatrzymali 30- i 32-letniego mężczyznę. Dwaj mieszkańcy Kociewia wpadli podczas kontroli drogowej i zostali doprowadzeni do policyjnej celi. Przeszukując posesję jednego z zatrzymanych, Nel, policyjny pies wyspecjalizowany w poszukiwaniu zapachu narkotyków, wskazywał swojemu przewodnikowi miejsce usytuowane pod korytem w stajni. Gdy policjanci rozgarnęli luźną ziemię, ich oczom ukazała się plastikowa pokrywka niewielkiej beczki służącej do kiszenia ogórków. Wewnątrz znajdowało się kilka worków z żółtym proszkiem. Jak wykazało badanie testerem, była to amfetamina. Kryminalni zabezpieczyli blisko 1,5 kilograma tego środka. Dodatkowo policjanci zatrzymali zamieszkującą na terenie tej posesji kobietę. Zabezpieczony do tej pory materiał dowodowy pozwolił śledczym na przedstawienie 29-letniej kobiecie oraz 30-letniemu mężczyźnie zarzutów dotyczących wprowadzania do obrotu znacznej ilości substancji psychotropowej. Dodatkowo działający w warunkach recydywy 30-latek oraz jego 32-letni brat usłyszeli zarzut dotyczący kradzieży pojazdu. Wobec najstarszego z zatrzymanych zastosowany został dozór policyjny. Zgodnie z decyzją sądu 29-latka została tymczasowo aresztowana na okres miesiąca, a o rok starszy mężczyzna spędzi teraz w areszcie najbliższe 3 miesiące. Jan K., ginekolog z Wrocławia, został nieprawomocnie skazany za wykorzystanie seksualne 19-letniej pacjentki. Dopiero po ogłoszeniu wyroku Uniwersytet Medyczny odsunął go od zajęć ze studentami. Władze uczelni podkreśliły, że nie były wcześniej świadome ciążących na nim zarzutów. Informacje na temat zarzutów i skazania lekarza uzyskano z mediów. W przypadku Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego przy Borowskiej we Wrocławiu, gdzie Jan K. również pracował, sytuacja była podobna, zarzuty i wyrok stały się znane z mediów. Szpital zapoczątkował wyjaśnianie sprawy, podkreślając odpowiedzialność wobec pacjentów i brak wcześniejszych skarg na lekarza.
Szpital nie otrzymał informacji z prokuratury o zarzutach ani skierowaniu aktu oskarżenia do sądu. Jan K. pracował w szpitalu i uczelni do momentu wyroku. Pierwsze medialne doniesienia o jego działaniach pojawiły się w 2019 roku, kiedy to pacjentka zgłosiła się do programu telewizyjnego, relacjonując swoje doświadczenia z ginekologiem sprzed lat. Podczas pierwszej wizyty u ginekologa 19-letnia wówczas pacjentka miała zostać wykorzystana seksualnie przez Jana K. Lekarz miał poczęstować ją whisky na rozluźnienie i dokonać przemocy seksualnej podczas zabiegu nacięcia błony dziewiczej. Prokuratura dotarła do kolejnej kobiety, która opowiedziała o podobnym przypadku, jednak w jej sytuacji nie doszło do stosunku. Sąd skazał ginekologa na 2 lata więzienia w zawieszeniu na 4 lata, uznając go winnym wykorzystania jednej z pacjentek. Zarówno prokuratura, jak i obrona rozważają złożenie apelacji. Prokuratura domaga się surowszej kary, a obrona nie zgadza się z uznaniem winy. Maria Kubisa, ginekolożka prowadząca prywatną praktykę w Szczecinie, otrzymała zarzuty od prokuratury regionalnej w Szczecinie. Jest podejrzana o podawanie 5 pacjentkom środków wczesnoporonnych bez sprawdzenia, czy istnieją przesłanki do usunięcia ciąży. Sprawa lekarki nabrała rozgłosu na początku roku, kiedy to agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego wkroczyli do jej gabinetu i zabezpieczyli dokumentację kilku tysięcy pacjentek, sięgającą 1996 roku. Ustalono, że Maria Kubisa w swoim gabinecie lekarskim sprzedawała pacjentkom lek o działaniu wczesnoporonnym oraz instruowała co do sposobu przyjęcia tabletki tak, aby doszło do przerwania ciąży u pacjentki. W toku śledztwa ustalono, że dochodziło w toku wizyt lekarskich do sytuacji, w których Maria Kubisa nie przeprowadzała wywiadu ani badania lekarskiego i nie sporządzała dokumentacji medycznej z wizyty. Czytamy w komunikacie prasowym Prokuratury Regionalnej w Szczecinie. Dr Kubisa nie przyznaje się do zarzutów i odmówiła składania wyjaśnień. Jej obrońca, adwokat Rafał Gawęcki, wyraził zaskoczenie decyzją prokuratury o postawieniu zarzutów i podkreślił, że nazwiska wskazanych w postanowieniu nic nie mówią lekarce. Prokuratura podkreśla, że pacjentki nie mają się czego obawiać, ponieważ nie jest karalne usuwanie własnej ciąży, a jedynie pomocnictwo w jej usunięciu. Za popełnione przestępstwa lekarce grozi do 3 lat pozbawienia wolności. Sprawa jest również kontrowersyjna ze względu na zabezpieczenie dokumentacji medycznej pacjentek przez Centralne Biuro Antykorupcyjne. Adwokat Gawęcki zwrócił uwagę na fakt, że to pacjentki są pokrzywdzonymi w tej sprawie, a część z nich już podjęła odpowiednie działania prawne.
Policja i prokuratura wyjaśniają okoliczności śmierci 39-letniego mężczyzny, którego ciało z ranami kłutymi klatki piersiowej znaleziono w łazience mieszkania w Pabianicach. Zgłoszenie o zdarzeniu wpłynęło do pabianickiej policji w sobotę wieczorem, 25 listopada. Mundurowi na miejscu zabezpieczyli teren, przesłuchali świadków i pod nadzorem prokuratora wykonali oględziny oraz zabezpieczyli ślady kryminalistyczne. W związku ze sprawą zatrzymano dwie osoby, 27-letnią kobietę i 45-letniego mężczyznę, którzy byli nietrzeźwi. Według ustaleń śledczych obie zatrzymane osoby oraz ofiara wcześniej wspólnie spożywały alkohol. Decyzja o ewentualnym postawieniu im zarzutów zależeć będzie od zgromadzonego materiału dowodowego i wyników przesłuchań. W sprawie zabójstwa grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Sekcja zwłok 30-letniego siatkarza drugoligowej Avi Solar Sędziszów Małopolski, Jakuba Oponia, wykazała, że przyczyną śmierci było utonięcie. Śledztwo nadal trwa, aby ustalić okoliczności, które doprowadziły do tej tragedii. Opoń, który mieszkał w Godowej, był znany ze swojej kariery sportowej, reprezentując wcześniej krośnieńskie Karpaty, a ostatnio grając jako libero w Avi Solar. W piątek przed jego śmiercią trenował z drużyną, a później spotkał się ze znajomymi, którzy odwieźli go samochodem pod dom około godziny 1 w nocy. Nie wiadomo, dlaczego siatkarz nie wszedł do domu i jak znalazł się w rzece Stobnicy, skąd jego ciało wydobyto w niedzielę po południu. Prokurator Agnieszka Nazarowicz z prokuratury rejonowej w Strzyżowie poinformowała, że na ciele Oponia znaleziono drobne otarcia i zasinienia, ale uznano, że powstały one z przyczyn naturalnych. W chwili obecnej wykluczono udział osób trzecich w jego śmierci. Nie wiemy, dlaczego nie wszedł do domu, czy miał się z kimś spotkać. Nie wiemy, w jaki sposób znalazł się w rzece. Chcemy to ustalić, śledztwo trwa, mówi Agnieszka Nazarowicz, szefowa prokuratury rejonowej w Strzyżowie. Śledztwo prowadzone jest pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci. Brak jest dowodów wskazujących na samobójstwo. Prokuratura bada również, czy Jakub Opoń był pod wpływem alkoholu. Pobrano próbki krwi i tkanek do badań, na wyniki których trzeba będzie poczekać. Pogrzeb Jakuba Oponia odbył się w piątek, 24 listopada w Godowej. Policjanci z Jarocina efektywnie zatrzymali włamywacza w ciągu godziny po zgłoszeniu przestępstwa. Zgłoszenie o włamaniu do budynku gospodarczego w Jarocinie wpłynęło chwilę po godzinie 8.
Sprawca wyłamał deski w drzwiach i ukradł z budynku rębak, kosiarkę oraz inne narzędzia. Straty wyniosły prawie 2000 złotych. Funkcjonariusze po przybyciu na miejsce zdarzenia szybko podjęli działania operacyjne. Śledząc ślady, dotarli do budynku oddalonego o kilkaset metrów. Tam, w jednym z pomieszczeń, zauważyli 35-letniego mężczyznę z powiatu krotoszyńskiego, znanego z przestępczej działalności, który rozbrajał skradziony sprzęt ogrodniczy. Zatrzymany około godziny 9 tego samego dnia, był poszukiwany w związku z odbyciem kary 3 lat więzienia za inne przestępstwa włamania. Na podstawie zgromadzonych dowodów policjanci przedstawili mu zarzut kradzieży z włamaniem w warunkach recydywy. Grozi mu kara od roku do 15 lat pozbawienia wolności. Procesu i wyroku mężczyzna będzie oczekiwał w zakładzie karnym. Oscar Pistorius, znany jako najszybszy człowiek bez nóg, odsiaduje wyrok za zamordowanie swojej partnerki, Reeva Steenkamp. 37-letni Pistorius, sławny paraolimpijczyk i olimpijczyk z RPA, został skazany za morderstwo z premedytacją. W pierwszej instancji skazany na 5 lat więzienia za nieumyślne zabójstwo, wyrok został zmieniony przez sąd apelacyjny na 6 lat, a następnie Sąd Najwyższy zaostrzył karę do 13,5 roku, uznając poprzednie wyroki za szokująco łagodne. Pistorius, zdobywca złotych medali na paraolimpiadzie oraz uczestnik Igrzysk Olimpijskich i lekkoatletycznych Mistrzostw Świata, stał się symbolem nadziei osób z niepełnosprawnością. Jego upadek rozpoczął się po oskarżeniu o zastrzelenie 29-letniej partnerki w walentynki 2013 roku w ich wspólnym domu w Pretorii. Pistorius otrzymał zgodę na warunkowe zwolnienie po odsiedzeniu połowy wyroku. Zostanie poddany specjalnym programom integracyjnym. Jego sprawa zyskała międzynarodową uwagę z transmisją przesłuchań i procesu na żywo. Pistorius utrzymuje, że strzelał w drzwi zamkniętej łazienki, myśląc, że za nimi ukrywa się włamywacz. Rodzice Reevy Steenkamp, Barry i June, różnie reagowali na wydarzenia związane ze sprawą. Barry Steenkamp, który odwiedził Pistoriusa w więzieniu, zażądał od niego przyznania się do winy, ale Pistorius trzymał się swojej wersji wydarzeń. June Steenkamp z kolei oświadczyła, że przebaczyła Pistoriusowi, ale sprzeciwiała się jego wypuszczeniu z więzienia. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.